Siemano, z tej strony Gasygilas. W dzisiejszym odcinku właśnie jak prędzej w poprzednim odcinku odblokowałem tego Otiska sobie, to przez przypadek zagrałem nim gierkę jedną poza nagrywaniem, bo mi się już pamięć skończyła na tablecie. I mam już na nim 8 pucharków, ale też pokażę wam jakby taką moją drugą, ale w nazwie tego odcinka tak jest, że taką niby pierwszą, ale drugą, czy coś w tym stylu. I też chciałem jeszcze powiedzieć, że będę grał nie na solo, tylko właśnie na zbiorach klejnotów, bo wbijam, niby to nie ma za bardzo do tego znaczenia, wbijam sobie te niektóre postacie, tego Maxa, Szelka, Edgara, Stu i Loa na 20 rangę. To chcę zrobić wszystko na jednym odcinku, więc muszę tak zrobić, żeby było jedna wygrana dla każdej postaci potrzebna. Ale też chciałem właśnie zrobić 1000 wygranych na 3 na 3, 500, czyli dwa razy mniej na duo i 250 chciałem zrobić na solo, czyli też dwa razy mniej niż na duo, ale niestety wyszło 252, ale i tak to tam tylko dwie wygrane różnicy, więc brakuje mi jeszcze tylko 27 wygranych na 3 na 3 i wtedy po prostu będzie o tym odcinek, ja to wbiłem i wtedy będę już mógł normalnie grać na solo. Więc zacznijmy sobie tę gierkę na zbiorach klejnotów, bo to jest bardzo łatwo tutaj tak sobie wygrać, no i ogólnie, bo jak tam sobie grałem wtedy, to zobaczyłem, że wtedy Otis zadaje na tej siódmej mocy 704 HP jedną taką swoją kulką, który tutaj wystrzela 3 normalnie, a jedną zadaje 704, więc to już jest dużo, a niestety strzelka mnie pokonała, więc to chyba będzie trudno. Nie będę chyba ogólnie celował, może jedynie ultem, a ult sprawia to, że przeciwnik przez parę sekund nie może zadawać obrażeń i z tego co pamiętam, to też jest zatruty jakby. Więc tutaj niestety chyba tą rundkę przegramy, a jako że to jest początkowy mecz, to chyba dostaniemy i tak jakieś pucharki. To co pamiętam, albo po prostu będzie na zero. Więc dobra, to są oni tak zrobieni. Dobra, i prawie zrobiłem ulta, ale niestety się nie udało. To jest ten 8-bitowiec, w ogóle jest 8-bitowiec na 8-bitowca, ale trochę ściszę tą gierkę, żeby nie było tak głośno, bo jest bardzo głośno ogólnie. No i dobra, weźmy sobie tą. I niestety z ulta przez przypadek zużyłem. Ale to jest właśnie taka ten. To jest taka jakby no taki pocisk jeden, który sprawia to, że nie można że nie możesz atakować, że przeciwnik nie może cię atakować i ma truciznę. Więc to jest szelka, wiedziałem, myślałem, że jest gdzieś tam dalej czy coś. A niestety nie, chyba to przegramy, ale chociaż będzie taka jakby gierka pierwsza, więc się niby druga, no to będzie w nazwie, że tak jakby, że druga i trzecia ogólnie. Ale ten, po prostu To najwyżej zagramy sobie jeszcze jedną gierkę tak, żeby wygrać po prostu. I tak to wygląda, taka gwiazdka leci. Niestety jest przegrana, ale czy zostaniemy jakieś pucharki, czy będzie na zero? Niestety jest na zero. Więc sobie wyjdziemy. Ale dobra, zagrałem jeszcze jedną gierkę, bo się zresetowały star dropy, bo jest już po 9. Ale nie, po prostu tam Dawid chce, żebym wziął niby 3, niby duo, ale ja wezmę po prostu to 3 na 3, niech już będzie. Bo właśnie tak jak mówiłem, nie chcę mieć tych więcej grać na duo, i będzie to równo 500 i potem 1000 na 3 na 3. Więc dobra, jesteśmy z Leonem, Kiełem i oni mają Rafta, Gale'a i El Primo, a ja jestem jeszcze Otisem. Więc dobra, tutaj idziemy i tutaj też daję mu tą emotkę. Dobra. Prawie był Raf pokonany, ale niestety nie. To jest ten do pokonania, ale nie pamiętam, jak on się nazywał teraz. To był chyba El Primo. Ale dobra, tu jeszcze jest Raf. I niestety mnie pokonał. Ale chociaż trochę mu zadaję HP. Jestem już w większej połowie do ulta. Ulta w sensie, więc to jeszcze jest El Primo, to jest Gale. Ale niestety nie udało się tego. Niestety nie udało się nikogo pokonać, ani ulta zdobyć. I chyba też tę gierkę znowu przegramy. Ale prędzej jak się mogło mi wyjść, to ja nie wiem, czy to było czy na boty, czy co. Ja nie wiem, ale dobra. Zbieram sobie gemy i dobra. Mamy tego gema. I jest, dobra. Tu muszę w niego wycelować. Albo nie będę celował, po prostu, tak? Nie, niestety nie trafiłem chyba. A może trafiłem, nie jestem pewien. Ale dobra, też będę starał się to wygrać, żeby się udało. I też chcę jak najszybciej to zakończyć, bo też chce mi się pić. Ale to tam już swoją drogą jakoś wytrzymam. Niestety chyba przegramy, bo Rafs już ma 10 tych. Ale dobra. Jeszcze zaraz sobie przetestujemy może jego emotkę. <clears throat> Czy coś w tym stylu, dobra. Niech mnie nie może atakować, nie może atakować mnie. Dobra. Jest pokonany, ale to nic nie daje, bo Rafs ma wszystko. Całe 10. Więc niestety, niestety przegrana. Jednak nie wytestowałem tej emotki Otisa, ale tam. Zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę. Niech on się pojawi. I dobra, możemy zaczynać. A może na jakąś inną mapę on będzie lepszy, nie jestem pewien. Więc weźmy sobie może piłkę nożną. Albo dobra. I Dawid chce tam tą batalię, raczej knockout, to niech będzie knockout. Bo po prostu jak to jest wszystko 3 na 3, byle nie duo ani solo. Więc dobra, zaczyna się gierka. I to będzie chyba tak, że nie możemy zginąć, więc to będzie trudno, ale może się uda. A jeszcze oni mają Chucka, to w ogóle, ale my mamy chociaż Charlie. Więc dobra. Tu jest ten Chuck, dobra. Czy będzie pokonany? Chyba zaraz tak, a jednak nie.
To jest, dobra, to jest Rosa niestety. Dobra, ten ult bardzo pomaga, wtedy można uciec, tak, bo nie może atakować przeciwnik. Ale dobra, został już tylko ten Chuck w tym kokonie i wygrana. Dzięki Dawidowi. I dobra, tutaj nie mogę dać swoje znowu emotki, ale dobra. Tutaj oni idą. Dobra, tutaj wszyscy mają ulty w ogóle, my nie. Ale to nie jest ważne. Bo przynajmniej, bo możemy ich porobić sobie. Tak na o. To jest jeszcze ten Frank teraz. Dobra, użyłem ulta, niestety nie przeze mnie nie wygraliśmy, ale ogólnie wygraliśmy. Więc to jest wygrana, 8 pucharków zdobyte, 12 ranga wbita, a czyli druga ranga, a nie 12. Jeszcze sobie otwórzmy Stardropa, niestety rzadki. I 1000 tych, więc co, ja będę się z wami żegnał i siemano!